Witam Was w kolejnym vlogu, którego zaczynamy od paczuszki z Zalando. Bardzo dawno już nie kupowałam ubrań, <laughs> ale teraz złożyłam e, zamówienie na rzeczy, których po prostu potrzebuję i nie udało mi się ostatnio w ogóle trafić na bieliznę, a naprawdę <laughs> potrzebuję nowego stanika, e, więc kupiłam trzy, dwa są takie same, ale w różnych rozmiarach e, i jeden jest e, inny. I zobaczymy, jak one się będą sprawowały. One są wszystkie tej samej marki chyba, chociaż nie mam pewności. Zaraz pootwieram i Wam pokażę. I potrzebuję czarnego paska do spodni skórzanego, ponieważ ten, który mam, mi się po prostu zdelaminował, rozwarstwił mi się. I mam tu trzy różne paski. Takie dosyć tanie, powiem Wam, bo chyba żaden z nich nie kosztował więcej niż trzydzieści lub trzydzieści kilka franków, nie pamiętam dokładnie. Ale też zaraz je rozpakuję i wszystko Wam pokażę. Ok, jeśli chodzi o paski, to ja już wiem, <laughs> że zostaje ze mną ten. On ma taką podwójną srebrną klamrę. Mam tutaj dwa takie same, tylko one są w różnych rozmiarach po prostu. Ten zostaje, ten odsyłam. A ten jakoś, nie wiem, odsyłam. Jest jakiś taki chyba zbyt starodziadowy trochę na żywo. A ten mi się podoba, jest taki surowy tutaj na zewnątrz, taki pomiędzy byciem staro, <laughs> znaczy starodziadowy nie jest, ale um, jest niby elegancki, ale też taki no bardziej nowoczesny, powiedziałabym, więc ten ze mną zostaje, ten muszę spakować i wraca, a staniki to wiadomo, że muszę jeszcze przymierzyć, także jeszcze nie wiem. W każdym razie mam taki biały, z którego można odpiąć ramionczka, on będzie taką bardotką trochę i ramionczka są dziwne, bo są takie grube, satynowe. I drugi to jest czarny już bez odpinanych ramionczek, także to muszę sobie poprzymierzać, no ale to już są rzeczy, <laughs> których nie będziecie widzieli. A paski, no, powiem Wam, że jestem dosyć zaskoczona, bo skóra w Szwajcarii jest raczej drogawa, natomiast paski skórzane na tym Zalando naprawdę bardzo tanie i to, no, no nie wiem, no jakoś tak w Polsce jak próbuję kupić sobie skórzany pasek, to zwykle Um, no trzeba tak z dwieście złotych na to przeznaczyć, a tutaj za okolice stówy można już naprawdę całkiem sporo różnych modeli powybierać, no ale na pewno na polskim Zalando też, tylko po prostu jestem pozytywnie zaskoczona, że mimo że jest to skóra, to jest to dosyć dalej tanie w kraju, w którym skóra jest normalnie naprawdę droga. Przyszedł moment, żeby wyciągnąć w końcu te buraki z dużego słoja, pochować do mniejszych i do lodówki. Długo to trwało, chyba w sumie z cztery tygodnie, bo ciągle jak próbowałam tych buraków, to one były takie za słodkie, za mało jakieś takie kiszone, ale w końcu osiągnęły takie stadium, że mi smakują. No i co? No i płyn się pije, a jeżeli chodzi o Same buraki, to jeżeli pamiętacie, jeżeli oglądaliście tego vloga, to wiecie, że część pokroiłam w plasterki, które można używać na kanapki. Można też oczywiście do zupy czy zrobić surówkę, a część zostawiłam w takich ćwiartkach właśnie, żeby się łatwiej je tarło na surówkę i mam zamiar spróbować jakiegoś przepisu z internetu na surówkę z kiszonych buraków, bo są takie, i zobaczyć, jak to będzie mm, smakowało. A teraz poprzekładam to do mniejszych słoików w taki sposób, że jeden mam dla znajomych, szykuję, to inna sprawa, a tak poza tym to chcę, żeby ta stała masa była bardziej w jednym skupiona i zalana tylko tak, żeby po prostu przeżyła, a w innych sam odcedzony płyn. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. O dziwo, udało mi się tak, jak zaplanowałam i o dziwo nie trzeba malować kuchni. <laughs> Ale trochę bałaganu się robi, trzeba być bardzo ostrożnym. Tu mamy sam płyn, tu mamy dwa słoiki ciasno ułożone burakami z płynem. I tu mamy słoik ym, mieszany, czyli sporo płynu <laughs> i buraki, żeby właśnie sobie znajomi spróbowali i tego, i tego. Z tego zrobię surówkę jakoś na dniach, z jednego słoika, drugi sobie będzie stał, a płyn pewnie wypijemy. No i o, już, już plama, a wszystkie słoiki wycierałam przed postawieniem ich tutaj. No Armagedon, zaraz to ogarnę, ale jestem zadowolona w sumie z efektów i ze stopnia <laughs> bałaganu, jaki tutaj narobiłam. Niedzielę zaczynam od treningu. W piekarniku piecze mi się już chleb, który wstawiłam trochę wcześniej, ale jeszcze sobie pogniłam. I później wiadomo, tam mycie się, takie sprawy. Jak chleb ostygnie, będziemy jeść sobie lunch. I myślę, że to może być fajny dzień. Pogoda się troszeczkę poprawiła, także liczę na jakiś spacer w ciągu dnia, ale z racji tego, że nie wiem, czy on będzie, to robimy trening trzeci dzień pod rząd. Ostatnio nie ćwiczę codziennie, bo ćwiczę inny profil treningów i ćwiczę tak raczej co drugi dzień, a czasem nawet mam dwa dni przerwy. Ale pomieszałam sobie partię, nie mam jakichś strasznych zakwasów, a tak jak mówię, no ani w piątek, ani wczoraj w sobotę nie byłam na spacerze takim długim, tylko takie jakieś tam krótkie do, do sklepów i tego typu sprawy, a dzisiaj też nie wiem, jak to wyjdzie, więc chcę mieć tę godzinną dawkę ruchu i robię po prostu trening. A na dobry początek dnia przed lunchem trochę zakwasu z buraków. Już się Wam wcześniej żaliłam, że odkąd miałam ten swój mikrowypadek w Polsce, to doskwiera mi ciągle ból pleców. Coś mi po prostu siedzi jakby pod prawą łopatką, nie chcę stamtąd wyleźć i zwłaszcza po całym dniu naprawdę mi to mocno dokucza. No mój ultra siedzący tryb pracy naprawdę w tym nie pomaga i po całym dniu siedzenia za, kompu- za biurkiem przy komputerze w bardzo, bardzo kiepskiej higienie siedzenia, higienie postawy, że tak to ujmę, bo mnie jak coś wchłonie w pracy, to ja po prostu siedzę jak totalna pokraka, cała powyginana i czasami mija godzina lub dwie, aż <laughs> jakaś potrzeba mnie wezwie do tego, żeby się poruszyć i dopiero wtedy czuję, jak bardzo źle siedziałam, jak bardzo mnie wszystko boli. I powiem Wam, że zaczęliśmy praktykę rozmasowywania mi tego na noc właśnie maścią tygrysią. No już jestem, kurczę, starym człowiekiem <laughs> z problemami i chorobami starych ludzi. Bardzo to um, intensywnie pachnie, przyjemnie, ale intensywnie, no jak się dostanie do oka na przykład, to jest dramat, więc z tym należy uważać. Ale jeżeli chodzi o taki efekt rozgrzewający właśnie na takie obolałe gnaty i mięśnie, to jest naprawdę całkiem dobry. Ja totalnie zapomniałam, że mam ten płyn właśnie, bo to nie jest ta maść tygrysia w takiej małej pastylce, jak często się widuje, zwłaszcza wśród starszego pokolenia, ale takie coś trochę w stylu taki amol, tak, taki, taki, nie wiem, substytut maści rozgrzewającej, którą <laughs> reklamują non-stop w polskich mediach. Są przeróżne te um, wyroby, ale ja nie pamiętam teraz nazw, bo też nigdy takich nie miałam. Voltaren czy coś takiego? Nie wiem. W każdym razie no to jest coś takiego i nawet, nawet dobrze działa. Ja to kupiłam na iHerb dawno temu. Tego już chyba w tej postaci nie ma. Widziałam jakieś w plastikowych buteleczkach, ale jak coś, to polecam.
Jaką my mamy znowu śliczną pogodę, to <laughs> naprawdę jestem w szoku. Jest pierwszego października właśnie, czwartek. Ja wracam od kosmetyczki. E, może widać coś po moich brwiach, że są czerwone, nie wiem, bo nie widzę w tym słońcu. E, w każdym razie, no pięknie jest, naprawdę szokująco pięknie. A ja chciałam już zakończyć tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za to, że kolejny raz byliście ze mną przez te kilka dni mojego życia. E, I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!